Cześć Wam! Poszukiwałam w swoich zapasach czegoś, co będzie delikatne do twarzy, które będzie dawało lekkie krycie, bo mam ochotę coś bardzo lekkiego używać w tej chwili. Takiego naprawdę minimalnie. I wiecie co? Znalazłam w swoich zapasach takie coś. To jest Rude i tutaj BB Primer. Szukałam jakichkolwiek testów na ten temat, na temat tego produktu. Nic, kompletnie nic nie ma w internecie. Są jakieś zdjęcia, ale ani jednego jakiegoś testu, który by mi coś powiedział. Żadnej strony po polsku, żeby gdzieś było opisane po polsku coś, nic. Z tego, co zrozumiałam z angielskojęzycznych stron, to jest to coś, co można używać właśnie jako primer, ale też można używać jako taki krem BB. Ma być to rozświetlające, wygładzające, jeszcze jakie nie wiem. Ja to kupiłam już jakiś czas temu w TK Maxie za 29,99. Nie ma tutaj napisane, w jakim czasie zużyć, ale jest 25 gram. I jeszcze nie otwierałam tego pudełeczka, bo chcę Wam pokazać, jak powinny być kosmetyki zapakowane. Zobaczcie, to jest calusieńkie zafoliowane. Calusieńkie. I ja teraz będę walczyć z tą folijką i zobaczymy. Ciekawa, naprawdę jestem bardzo ciekawa. Odpuściłam sobie na razie testowanie jakichś innych rzeczy. No, mam ochotę na coś lekkiego. Jestem ciekawa. Znalazłam tylko jakieś gdzieś zdjęcie, gdzie naprawdę było widać, że to... Poczekajcie, bo szeleszczę. I teraz bez tej folijki jeszcze. A co tu jest napisane? Korea coś. Made in Korea. No to jeszcze lepiej. Bo u mnie koreańskie produkty naprawdę bardzo dobrze się sprawują. Jeszcze nie było tak, żeby coś koreańskiego było dla mnie bublem. Było przynajmniej dobre. Tutaj miał być kolor według zdjęć, które znalazłam. Zobaczymy. Dziubeczek i... O, to ma kolor. Ma kolor. Ale taki lekko... No, dość ciemnawy i trochę wchodzący w takie różowe tony.
Nie mam pojęcia, czy to używać jako bazy, czy to używać jako kremu BB. No nie wiem. <laughs> No to tym bardziej należy to przetestować, sprawdzić. O, jak wezmę tak. No minimalne krycie, coś tutaj widzę. Dzisiaj mam na sobie pielęgnację, SPF, bazy nie dawałam, ale mam lekko przecienioną skórę tym z Dax Cosmetics. To są takie kropelki samoopalające, które zmieszałam sobie z kremem tym z Ziai do cery naczynkowej. I tak ostatnio robię, jak są bardzo wielkie upały, dzięki temu nie martwię się aż tak bardzo, że skóra się odcina. No, nie jest to może idealnie, <laughs> ale jest lepiej. Nie muszę się męczyć, jak były upały, tak robiłam. Nie musiałam się męczyć z tym, że muszę się na pewno pomalować, żeby się dobrze psychicznie czuć. Po prostu dawałam tylko korektor brwi, rzęsy i tyle. Ale dobra, bierzemy się za to. Wyschło. Dobra. Jeszcze troszeczkę. Tutaj o nic nie ma napisane o tym, że tu jest jakiś SPF czy coś w tym stylu. Dobra, najpierw ta strona. A i tutaj wzięłam roztarte, zostawimy. Zobaczymy, czy to ciemnieje. No ciemne. To chyba trzeba będzie. To pyniek skacze. Zeskoczył z kanapy. Ej, to troszeczkę minimalnie krycia daje. Jak krem BB, to znaczy, że pod oko też można, ale coś mi się wydaje, że tutaj trzeba będzie jeszcze... Zabrakło. No ciemne to jest, ciemne. Ale jak ja tam popatrzyłam z ciekawości, no mówię, tak zobaczyłam, najpierw kupiłam to, dopiero później w internecie szukałam informacji, no i nic nie znalazłam. I mówię, no kurde, jak to jest taki krem BB, no to jest coś, co ja lubię. Dobra, tutaj jest bez, tutaj jest z. Wiecie co? To ma całkiem fajne krycie. Jak taki naprawdę delikatny krem BB. Rozsmarowuje się to jako krem, zwykły krem, najzwyklejszy. Leciutki jest. No i te moje największe zaczerwienienia to zakryło. No bomba!
Ale tu, powiem Wam, no troszeczkę tak jakby się odcinało. Ciemniejsze jest tu niż moja szyja. Dobrze, tak widzicie? O. Moja szyja jest ciemniejsza niż to, ale nie jest to jakieś takie drastyczne, bo moja szyja, znaczy jaśniejsza jest, przepraszam. Moja szyja ogólnie mało się opala. Dawałam troszeczkę tych kropelek, ale jednak mimo wszystko. Ale tu piegi moje dalej widać. No, a zaczerwienienia elegancko się schowały. Dobra. Tutaj jest to roztarte, tutaj jest w większej ilości, tu jest świeżynka. I tak koło tego. No nie, nie ciemnieje, to się tak fajnie wtapia w skórę, wiecie? Naprawdę fajnie się wtapia. Okej, biorę całą twarz tym. Jeny, ale to jest super. Nie wiem, kiedy będziecie widzieli ten film, bo ja to może się tak zdarzyć, że będziecie już ten produkt u mnie na przykład widzieli na jakichś vlogach czy coś w tym stylu, a na kanale test będzie dużo później. Może się tak zdarzyć, no wiecie, ta czasoprzestrzeń YouTube'owa. <laughs> Ale ja przeszukałam swoje zapasy i stwierdziłam, że muszę znaleźć coś, co mogłabym takiego lżejszego używać bez jakiegoś tam stresu, bez pacykowania się jakiegoś większego na wyjeździe. I tak sobie pomyślałam, że skoro to jest BB primer, <laughs> no to jak najbardziej nada się do tego, żeby spróbować. Może akurat i widzę, trochę więcej tutaj pod oczy dam, też z drugiej strony. No BB kremy ja daję pod oczy. Czasami, znaczy zależy jeszcze jak są jakieś takie ciężkie, bo zdarzają się, na przykład no Misza według mnie jest ciężka, to tam daję ewentualnie taką cieniutką warstwę. Tutaj to jest leciutkie. To jest leciutkie i rzeczywiście, zobaczcie, takie rozświetlające. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Ok. No. Super. Jak patrzyłam na stronach różnego typu, to widziałam no, różne ceny, ale na przykład na Amazonie za 12 funtów. Chyba funtów, tak. No, tak, funty, to były funty, bo F było. No. Także zobaczcie, no bomba.
Jeszcze Wam się dzisiaj oczywiście pokażę, no bo to potraktujemy jako taki zwykły test a la podkład krem BB, chociaż to jest primer. No tutaj się wydaje to bardzo różowe takie, a tutaj na twarzy, no może jestem trochę różowa w porównaniu z ręką. No jestem, jestem. Zaraz sobie wezmę, użyję puder, który jest taki z Jadwigi, Vipery, albo Jadwigi, albo Vipery, który mam, który jest bananowy, to może to troszeczkę zneutralizuje. Ok, pomaluję twarz i wtedy Wam się pokażę, jak to wygląda, ale jak na razie... A, i tutaj miałam krostę takiego zdziśka, którego musiałam wycisnąć, bo mi przeszkadzał, bo taka gulała. Ładnie się zakryło. Troszeczkę widać zaczerwienienia. Na nosie też ślicznie wygląda. Wow! Dosłownie wow! <laughs> Jestem bardzo mile zaskoczona. Naprawdę bardzo mile zaskoczona. Dobra, to później. Ok, zrobiłam twarz, leciutkie tam konturowanko, bronzer taki w kremie, który sama zrobiłam, róż to był z Red Lipstick Monster. Nic problemów żadnych nie było. Z pudrem też, puder właśnie Vipera bananowy, taki sypki. Test był też na moim kanale. I zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda, jakbym kompletnie nic nie miała na twarzy. Kompletnie. Nic. To nie jest coś takiego, co osiada, tylko elegancko, pięknie. Dalej piegi widzę. Zaczerwienień kompletnie nie widzę. To jest dla mnie idealne w kolorze. No może troszeczkę przyróżowy jest, ale tym pudrem tak zneutralizowałam w miarę. No jeszcze jestem różowa, jestem, no całkiem inna tutaj jest. Ale tego przecież nie chodzę tak z rękoma przy twarzy. A tu do szyi jakoś tak. No bomba, podoba mi się. Jeżeli to będzie tak ładnie wyglądało do wieczora, znaczy wiadomo, wyświecę się czy coś tam, bo jest 27-28 stopni. Na szczęście słońce nie wali dzisiaj. Więc no zobaczymy. Za kilka godzin Wam się pokażę, ale to, co w tej chwili widzę, to dla mnie jest wow. Prawdziwe wow. Ja myślałam, że, no bo to, skoro to jest BB Primer, że to będzie takie miziu, miziu i nic nie będzie widać. A dla mnie to jest dosłownie tak jak BB. Jak porządne krycie kremu BB. Takie jak ja lubię. No, jak zwykle. Made in Korea to dla mnie dobre. Okej, to za kilka godzin. Cześć Wam, ja Wam wtedy zapomniałam powiedzieć, która jest godzina. Teraz jest po 17, a ja przed 11. Ale dobra, liczmy 11, 17, czyli no 13, 14, 15, 16. 6 godzin już. Dobra, to jestem już po 6 godzinach noszenia. I teraz będziemy się przyglądać, jak to wygląda.
No Pyniulek, no ułóż się, kolego. Tu mi się troszeczkę starło. Tu jest odciśnięte od okularów, ale dalej jest. No i, to znaczy BB Primer. Nazywajmy to BB Primerem. Czoło. Kompletnie nic się nie zmieniło z czołem. Nos, tu ociupinkę mi się starł. To jest takie już czepianie się. Po prostu widzę, że odrobinkę mechanicznie starłam, ale to bardziej puder starłam niż sam ten BB Primer. <laughs> Muszę się pilnować, żeby tak powiedzieć. Policzki. Nic się nie zmieniło. Pod oczami. Pod oczami troszeczkę tutaj tak jakby, bo ja mam zwyczaj czasami tak robić, no to troszeczkę się starło pod samymi oczami, ale fajnie nie weszło za bardzo w zmarszczki. No troszeczkę tak, no jak się ma zmarszczki, no to wlezą, nie? Wiadomo, wlezie. Ale ogólnie bardzo ładnie się tutaj zachowuje pod oczami, chociaż niewiele kryje. No jestem zmęczona. Wiecie co, wymęczona, bo full roboty mam, jeszcze do tego jest dosyć, znaczy nie jest super gorąco, ale jednak jest ciepło i to trochę męczy. Teraz co dalej? Broda, opierałam się jak zwykle, ale nawet z tego mojego tutaj zdziśka nie starło się. Jest troszeczkę mniej tego tutaj, ale zdzisiek zakryty. Także jak na 6 godzin, aż się zdziwiłam, jak policzę. O, zobaczcie, tak gorąco, że o, tutaj podbijało mi się, cień mi się odbił, tutaj mi już o, kredka złazi, także sami widzicie, nie oszukuję. To już jakiś czas mam, no tu 6 godzin. Ze względu na gorąco tak się zrobiło, a BB Primer super wygląda dalej. Po 6 godzinach. No, jest rewelacja. Jest rewelacja. No, jak będę jechała, o, tutaj testuję coś na odrosty nowego. Z daleka tak nie widać, a tutaj tak jakoś kiepsko zakryło. Ale to innym razem może Wam opowiem na ten temat. No nie, takie se. Ale dobra. Do wieczorka. Cześć Wam, jest po 21. Czyli podkład miałam ponad 10 godzin. I teraz bierzemy się za ocenianie. Jakiś mały pędzelek, co bym wytykała ewentualnie. Dobra. Jak widzicie, nie wygląda to źle. Od razu tak jak popatrzę, nie jest źle, jak na 10 godzin. I teraz jeszcze przychrzaniając się. No, pyniek. Przychrzaniając się, Momencik, bo będzie nam hałasował, zanim się nie ułoży. O. Tu mi się trochę starło. Tu, to jest, tutaj mi się nic nie starło, ale to jest od okularów odciśnięte. I tu, i tu. Tu nos się starł. I w innym lusterku patrzyłam, pod innym kątem, to tu w tej chwili został mi ten BB Primer, <laughs> muszę sobie przypominać, został mi w porach. Jest zdarta ta powłoka, że jest puder zdarty, jest starte no ten BB Primer, cały czas się mylę, i został w samych porach. Ale to widziałam po prostu w innym lusterku, które było troszeczkę jeszcze bardziej powiększające niż te, które tutaj mam. Także ktoś gołym okiem tego nie zauważy. Później tutaj zeszło, tu i z jednej, i z drugiej strony, tutaj w tym rowku. Ogólnie tu zeszło, ale to było bardziej ten nos, to było starcie mechaniczne. Tutaj nad ustami mechaniczne. Jadłam pizzę. Tu też się starło. I jeszcze jedna rzecz. Z tej strony nie, ale z tej strony, tak jakby o w tym miejscu zniknął. I jest tutaj w tym rowku. Z tej strony nie ma, a z tej strony jest. Nie wiem, być może tutaj nałożyłam z tej strony więcej. Ale co do tego miejsca tutaj, to ja zauważyłam, że ostatnio w tym miejscu, w tym jednym takim o dosłownie tak jak taki mały taki skraweczek, jak jest tutaj ta końcóweczka, jest taka mała plamka, gdzie mi nie chwyta podkładu. To nie jest to, że akurat tylko przy tym się zdarzyło, ale już kilka razy tak zauważyłam, że po prostu w tym miejscu, o, dobrze pokazuję? Dobrze. W tym miejscu tak jakby podkład albo nie chciał się nałożyć, albo po prostu z czasem mi znika. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli chodzi o resztę, no tak, wygląda w tej chwili na bardzo zmęczony ten makijaż, jeżeli popatrzę z bliska. Trochę się świecę, chociaż ja nie czuję lepkości. No może na nosie i na brodzie. Czyli tam, gdzie się puder zdarł z odrobiną tego BB primera. <laughs> Cały czas BB primer, pierwszy raz, nie chcę cały czas powiedzieć BB krem.
Ale ogólnie rzecz biorąc, jak na 11 godzin, to jest naprawdę bardzo ładny widok. No, policzki i czoło jest nieskazitelne. Tu nic nie powłaziło, bo ja tutaj ogólnie, zobaczcie, ja mam gładkie czoło. U mnie nie ma jako takich zmarszczek. Jeżeli coś włazi w zmarszczki, to znaczy, że to już jest naprawdę tandeta. Tutaj nic nie weszło, tylko cały czas widać, że on jest taki świecący, mimo tego, że ja ten puder bananowy, który wzięłam z Vipery, on jest taki, jakby to powiedzieć, matem to nie jest, ale nie jest to też taka satyna, to jest taki pomiędzy coś. Więc no, tu troszeczkę, odrobinę może, wygląda odrobinę sucho, odrobinę. No i tak jak mówię, tu weszło w pory, no i tutaj też, tu też. Aha, i tu, w tym miejscu też na takim bliższym, w bliższym lusterku, tu odrobina mi się zważyło. Tutaj o ten fragment. Zważyło się i widzę, że też weszło w pory. Miałam znacznie gorsze podkłady, miałam znacznie lepsze podkłady, bo ja to tak biorę pod uwagę, tak jakby to był podkład, jakby to był krem BB, ale ogólnie rzecz biorąc, ja jestem bardzo zadowolona z niego, bo 10 godzin. No, a to jest taki po prostu primer. Aha, <clears throat> jeżeli chodzi o to, no tak jak nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ogólnie tam na tej stronie, gdzie ja czytałam, angielskojęzycznej, pisało, że to można właśnie używać jako primer i na to nakładać podkład. Można to używać jako zwykły taki po prostu lekki krem BB, który będzie nam, no, wyrównywał koloryt. Ja go traktuję, ja bym sobie nie wyobrażam, żeby na coś takiego jeszcze nakładać podkład. Ja rozumiem, że są takie osoby, ale ja nie dałabym rady i tego nałożyć, i jeszcze na to podkład, to by było dla mnie za dużo. Totalnie za dużo. Mi wystarczy to, co tutaj mam. I on jest dla mnie naprawdę fajniutki. Fajniutki. Podoba mi się. Jak zwykle, jeżeli się okaże, co... No bo ja go będę sobie teraz testowała. Pewnie go ze sobą wezmę na wyjazd. Pewnie już jestem po wyjeździe. Jak wy to oglądacie. Tak mi się wydaje, bo sobie robię dużo na zapas filmików. To znaczy, nie tak super dużo, ale jednak parę na zapas, żeby było takich, wiecie. <clears throat> Więc jeżeli, ja potestuję go. Jeżeli się okaże, że coś jest z nim nie tak, że na przykład pryszcze wychodzą, czy coś w tym stylu, jak zwykle, adnotacja i na dole. Ale ja znam swoją twarz i wiem na tyle, że jeżeli to tak wygląda w tej chwili, to to już będzie wyglądało tak. Ja bym w tej chwili, powiem Wam, nawet została 3-4 godziny, to i tak tak będzie. Jedyne co, to ewentualnie, czy mogą wyjść jakieś pryszczaki. Chociaż nie wydaje mi się, bo Jest bardzo, bardzo taki delikatny. To jest druga skóra, dosłownie druga skóra. Tylko, aha, jest jedna kwestia. Mam wrażenie, jakby ociupinkę z czasem ściemniał. Nie jakoś drastycznie, ale tak gdzieś z pół tonu tak. Zobaczcie, ja dostosowałam wtedy, że szyja, sobie tak pudrem jeszcze zrobiłam innym, który mam, że tutaj szyja mniej więcej była taka w miarę kolorystycznie, no, że prawie dobrze było. No a w tej chwili wydaje mi się, że szyja jest bledsza niż na przykład tutaj ten policzek i reszta. Ale, a i tak jakby, no przez to, że ściemniał, a ja delikatny bronzer wzięłam, nawet nie bronzer, tylko ciemny puder, to wzięłam dzisiaj jako bronzer z Debory. To jest bardzo ciemny po prostu puder, który sobie wzięłam i używam jako bronzer. O, taki leciuteńki. I mam wrażenie jakby tutaj, bo tutaj jeszcze poprawiłam sobie innym, że mam wrażenie, że tutaj go jest niewiele widać. O, i tak jakby, o, tu w tym miejscu tak jakby miała plamę. Tuż po nałożeniu nie miałam. Tu, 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 tu. Tu jest więcej, tu jest więcej, a tutaj być może to po prostu grzywka moja starła, bo z tej strony tego nie ma. Więc być może ja odgarniając grzywkę to zrobiłam. Może mechanicznie starłam. No, zobacz, zgadza się, no zobaczcie. Tu grzywkę brałam za ucho, to się zgadza na tej linii. No, czyli to ja starłam mechanicznie, a reszta cudo, cudo. Dobra, także jeżeli chodzi o to, a źle. Jeżeli chodzi o to, jeżeli ja to kupiłam w TK Maxie, tak jak mówiłam, za 29,99. Jak traficie na to w TK Maxie, czy gdzieś na jakiejś stronie internetowej, to moim zdaniem, jeżeli lubicie bardzo taki lekki efekt na twarzy, to to jest warte polecenia. Ja mam suchą skórę, to moim zdaniem nie daje super jakiegoś nawilżenia. Także nawet takie osoby z normalną, a nawet taką lekko przetłuszczającą się, powinny być zadowolone. Nie wiem jak z super tłustą, ale takie, no bo o, tutaj też w sumie. Tu, w tym miejscu i w tym miejscu też tak jakbym lekko się świeciła. No, tu już nie, a tu i tu się świecę. Gdzieś jeszcze? Może bardziej powinnam się przyjrzeć. No tutaj to jest starte, bo żarłam. Tu i tu żarłam, wiecie. Dawno pizzy nie jadłam i... No.
Rzuciłam się jak głupi na ser. Do sera, o, tak się mówi, nie? No, ale polecam. I jestem chyba, wiecie co, pierwszą, <laughs> która na YouTubie na ten temat zrobiła filmik, bo później jeszcze szukałam. Mówię, no, chciałabym zobaczyć, jak ktoś inny to ocenił. Nie znalazłam ani jednego filmiku. Być może ktoś wplótł w jakiś filmik i mi to w tytule nie wyskoczyło. Być może, ale taki, gdzie będzie to w tytule, nie znalazłam filmiku. W internecie, nawet na blogach jakiś czy coś w tym stylu, nic nie znalazłam. Nic. Dobra. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs>